L K S Zgoda Byczyna ma szansę na nowe boisko, a także trybunę. Potrzebne jest tylko wsparcie mieszkańców. L K S Zgoda Byczyna złożyło wniosek do Jaworznickiego Budżetu Obywatelskiego dwa tysiące dwudziestego czwartego, aby zdobyć fundusze na budowę boiska wielofunkcyjnego wraz z trybuną.
Planujemy rozbudować boisko Zgody Byczyna. Nasze boisko potrzebuje zmian, potrzebuje rozbudowy. Chcemy, aby nasze dzieciaki tutaj mogły korzystać w pełni z naszego obiektu.
Jak przekonuje wiceprezes Andrzej Chechelski, pozwoli to w ogromnym stopniu rozwinąć klub.
Chcemy zmienić trybuny, żeby było zadaszenie tych trybun oraz boisko o wymiarach czterdzieści na dwadzieścia. Byłoby to boisko wielofunkcyjne do różnego rodzaju gier zespołowych i trenowania dzieciaków.
Szacunkowe koszty tego zadania wynoszą czterysta tysięcy złotych.
Integrujemy lokalną społeczność, chcemy, aby tutaj ten sport lokalny się rozwijał, coraz więcej dzieciaków przychodzi i myślę, dzięki temu projektowi coraz więcej dzieci lok- z lokalnej Byczyny tutaj będzie mogło trenować, będzie miało bardzo fajne warunki do rozwoju, do uprawiania sportu, gdzie w tych czasach jest bardzo trudno zachęcić dzieci do e, uprawiania wszelkiej aktywności sportowej.
Wiceprezes zachęca wszystkich mieszkańców Byczyny i nie tylko, aby to właśnie na jego projekt głosować. Głosowanie na wnioski rozpocznie się trzydziestego pierwszego lipca i potrwa do dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.